Siemanko na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj taki szybki obiad, piętnastominutowy, a mianowicie kurczak z ryżem. Ale zanim zaczniemy gotować, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Także kurczaczek jest pokrojony. To będzie takie szybkie moje danie. To nie jest jakieś danie z przepisu, po prostu e, kurczak alla Carolla, tak go nazwiemy. E, także tak, kurczaczek jest pokrojony, pierś z kurczaka oczywiście. E, do tego mamy marchewki, mamy por, mamy cebulę i co my tutaj jeszcze mamy? A właśnie, najważniejsze, i mamy twaróg, bo twaróg będziemy dodawać właśnie do tego kurczaka. Będziemy go smażyć na patelni i dodamy po prostu do tego usmażonego kurczaka twaróg. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Ryż już ugotowałam sobie wcześniej. No i wiecie, miało być trochę, a wyszło jak zwykle. Dużo. Cały gar. <laughs> Ale ryż każdy lubi. Tak mi się wydaje. E, dobra, no to co? To bierzemy się za przyprawianie. Ja dodam e, przyprawę girosową. Tu mam resztkę, czyli połowę, półtorej przyprawy girosowej, tak z paczuchy. Do tego dodamy paprykę słodką, tymianek, dużo tymianku. Dodamy pieprzu. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Tak szczerze mówiąc, to takie danie moje, po prostu moje. Zobaczymy, co my tutaj dzisiaj wymodzimy w tej kuchni. Troszeczkę soli. I teraz sobie, a, wymieszamy po prostu ręką. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. E, usmażymy oczywiście tego kurczaczka na patelni. Tak. Um, pokroimy potem sobie cebulkę, marchewkę e, i pietruszkę w kosteczkę. A, jeszcze, jeszcze czosnek, najważniejsze, czosnek musi być. Ale to wszystko na koniec. Jak już mięsko będzie podsmażone, to dodamy właśnie te warzywa. I będziemy ładnie to dusić. Na koniec dodamy e, twaróg i wyjdzie nam z tego taki fajny, e, dobry sos. Tak, mm, mięsko przyprawione. Niech ono sobie troszeczkę tak przejdzie tymi przyprawami. przyprawami. E, ja w międzyczasie zajmę się krojeniem warzyw, mm, a mięsko już po prostu wrzucę na patelnię, aby zaczęło ładnie się smażyć. Także ja się zabieram za a, krojenie marchewki. Nie musi być idealnie pokrojona, po prostu ma być pokrojona o, w kostkę, nie musi być jakaś drobniutka.
Ma wyglądać to naturalnie. Także kroimy marchewkę. Potem zabierzemy się za pietruszkę, pora i cebulę. Także mięsko przekładam sobie do patel-, na patelnię ręką, żeby tutaj się nie poparzyć. Pyk. I niech się ładnie tutaj nam smaży. A w międzyczasie, jak mięsko się smaży, to pokroimy sobie pora. No, nie musimy kroić nie wiadomo jak cienko, drobno, drobno, bo on i tak się nam ładnie um, przesmaży, rozgotuje. Tutaj też ładnie czosnek, takie kosteczki grubsze. Do smaku, wiadomo, ja tam lubię czosnek do wszystkiego. Jeżeli chodzi o potrawy mięsne, no to uważam, że czosnek pasuje do, do każdej potrawy mięsnej. I teraz zabieramy się za krojenie cebuli. No to standardowo. Ja najpierw robię tak i nie będę się jakoś tutaj mm, za dużo bawiła, tylko po prostu te kostki będą o takie grubsze. No bo ona i tak się nam tutaj e, przesmaży, więc po co sobie robić tutaj dużo roboty, jak ta cebulka i tak ładnie e, nam się rozwali. Ja tutaj dokrajam sobie cebulkę do końca, mięsko ładnie sobie skwierczy, smaży się. E, potem wrzucimy na to mięsko na górę właśnie te wszystkie warzywa, które kroję. E, I będziemy to dusić. Będziemy to dusić. Na koniec oczywiście, na sam koniec, jak już wszystko będzie ładnie wysmażone, dodamy ten twaróg. Teraz ładnie oczywiście przemieszamy, żeby nam się nie spaliło to mięso, bo jak się spali, to ten smak będzie niefajny. Troszkę za dużo tego mięsa tutaj wyszło. Ale kto nie lubi mięsa, nie? Teraz dorzucamy moje pokrojone warzywa właśnie na patelnię i troszeczkę je podsmażymy razem z tym mięsem. O, gdzieś mi tu jeszcze skórka wleciała. Troszeczkę wymieszamy. Mm, ładnie pachnie. Podsmażymy troszeczkę te warzywa. A, a potem to wszystko przełożymy do dużego garnka, żeby nam się po prostu też wygodniej e, robiło.
Dobra, niech one się ładnie tutaj e, smażą. I potem będziemy przekładać do dużego gara i będziemy to fajnie dusić. Jeżeli chodzi o ryż, to ja na przykład wolę taki klejący bardzo, taki co z łyżki nie spada. Niektórzy lubią taki bardziej sypki, suchy, ale uważam, że taki lepiej smakuje. Napiszcie, czy wolicie bardziej sypki, czy klejący ryż. Jeżeli chodzi o samo gotowanie ryżu, to załóżmy, zaprezentuję Wam. Na przykład na taką ilość ryżu zawsze dwa trzy centymetry nad ryżem musi być woda. Nie może być tej wody ani więcej, ani mniej, wiadomo. Gotujemy pod przykryciem, w małej temperaturze i najlepiej, no ja przynajmniej robię tak i nigdy nie mieszam, nigdy nie mieszam ryżu. Dodaję sól, przykrywam, wody ponad ryż i, i samo się ładnie gotuje. Dobra, ja sobie przełożyłam wszystko do gara. Ładnie się tutaj troszeczkę podgotowało. Niech się teraz gotuje dalej. No i co? Czekamy na efekt końcowy. Tak to właśnie wygląda. Zobaczcie, po dodaniu twarogu. Spójrzcie. Wychodzi nam taki fajny sos. Teraz chwileczkę to podgotujemy, dosłownie dwie minutki. I zaraz będziemy smakować. Ale wygląda to naprawdę apetycznie. Także tak to wygląda w końcowym etapie. Jest ryż, jest tutaj nasz kurczaczek z warzywami w sosie twarogowym, tak go nazwiemy. Także co, próbujemy. Zobaczymy, co nam tutaj wyszło. Mmm. Pycha.